Witam Was serdecznie z plaży w Bryzglu. Jesteśmy dalej nad jeziorem Wigry. Będą kolejne odcinki z tego właśnie miejsca, także jeżeli jeszcze nie oglądaliście, to zapraszam do oglądania. I chcę Wam pokazać, jak wygląda taka plaża. Jest tutaj taka informacja, jest zakaz, ale na dole mamy nie dotyczy samochodów osobowych, tak? Także ten zakaz nie obowiązuje, jeżeli ktoś przyjeżdża tutaj samochodem osobowym, tak? Idziemy na dół, pokażę Wam, jak to wygląda. Za bardzo nie będziemy mogli na dole porozmawiać ze względu na bardzo silny wiatr dzisiaj. Tutaj mamy taki parking, miejsce na rowery. Możecie tutaj sobie postawić rowerki. Wjazd jest taki. To prawdopodobnie chodzi o to, żeby tutaj kamperami nie wjeżdżać, nie zajmować cennego miejsca, bo jest jego nie za dużo. Zobaczcie, jak to wygląda. Ok. Jeżeli chodzi o miejsce parkingowe, to tutaj mamy raz, dwa, trzy, około pięciu miejsc. Tutaj również, ale mie- mamy miejsce wyznaczone dla osób niepełnosprawnych, dla inwalidów. To jest bardzo ważna informacja, jeżeli ktoś będzie chciał tutaj przyjechać i skorzystać, zawsze to miejsce powinno być dla niego wolne. Mamy tutaj wiatkę, kosze. Nie będę tam zaglądał, nie wygląda to zachęcająco, powiem Wam szczerze. Tutaj mamy też takie miejsce, ale to już nie jest parking. No i sami zobaczycie, jak tu jest ślicznie i pięknie, bo jezioro Wigry, wiecie, że ma swoje bardzo charakterystyczne miejsca. Przepiękna dzikość, bliskość natury. Także zobaczcie, jak to wygląda. Jeszcze tutaj cztery takie informacje są. Jakiś stół do ping-ponga. Coś dla dziecka do zabawy. Taka mini zjeżdżalnia, wspinaczka, zobaczcie, żeby tutaj dziecko mogło się pobawić. Jakiś kawałek lin, ławeczka z pięknym widokiem. Jest też wiata.
Miejsce na ognisko grilla, tak mogę przypuszczać. Jest gdzie się schować przed deszczem. W tle słyszycie bardzo mocno wieje, także jak wyjdziemy na plażę, to prawdopodobnie nie będzie nas w ogóle słychać. Okej. Mam nadzieję, że teraz usłyszycie cokolwiek. Plaża tutaj jest z łagodnym wzejściem, ale jest kamienista, tak? Jeżeli chodzi o czystość wody, to tak jak widzieliście, bardzo mocno wieje, ta woda jest zmę- zmęcona, tak? Także tutaj w tej chwili nie ocenimy linii brzegowej pod względem czystości. No ale wygląda, że ktoś tutaj jednak dba. Miejsce jest fajne, bo w pobliżu jest ciekawy bar, gdzie można zjeść.
No i tak jak właśnie tutaj zobaczyliście, miejsce jest warte zajechania. Szlaki rowerowe wszędzie w koło są, także czy to rower, czy to samochód, warto tu zajechać, być. Jeszcze raz na koniec pokażę Wam mapkę, bo naprawdę jest co zwiedzać. My jesteśmy w tej okolicy, także zobaczcie, jak potężne jest to jezioro, ile tutaj różnego rodzaju jest miejsc, szlaki rowerowe są oznaczone, także możecie śmiało przyjechać, zwiedzać. Tutaj jest informacja. Jeżeli chodzi o szlaki, szlaki rowerowe, to tak jak widzicie, wszędzie można rowerem objechać całe jezioro. Pewnie są trudniejsze, lżejsze szlak, ale jest to do zrobienia, także dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!